Była deszczowa noc, gdy na jednej z bocznych dróg w stanie Colorado doszło do groźnego wypadku. Samochód osobowy, jadący z dużą prędkością, wypadł z zakrętu i uderzył w drzewo. Ratownicy przybyli na miejsce kilka minut po zgłoszeniu. Świadek, który przejeżdżał w pobliżu, twierdził, że widział, jak pojazd nagle skręcił bez wyraźnego powodu, jakby kierowca próbował uniknąć czegoś, czego nikt inny nie dostrzegł. Kiedy strażacy wyciągnęli kierowcę z wraku, był nieprzytomny, ale dało się wyczuć puls. Mężczyzna miał około 30 lat, ciemne włosy i pospolity ubiór. Nic nie wskazywało na to, że był kimś szczególnym. Nie znaleziono przy nim dokumentów, a jego telefon komórkowy został zniszczony w wyniku uderzenia. Zabrano go do pobliskiego szpitala, gdzie lekarze przeprowadzili podstawowe badania. Przez pierwsze godziny jego stan był niepewny. Lekarze stwierdzili lekkie urazy głowy, ale nic, co mogłoby sugerować poważne uszkodzenie mózgu. Ku zaskoczeniu wszystkich, nad ranem pacjent odzyskał przytomność. Otworzył oczy i rozejrzał się po sali intensywnej terapii. Na jego twarzy malowało się zdziwienie, ale nie takie, jakiego lekarze się spodziewali. Nie wyglądał na kogoś, kto czuje ulgę po przeżytym wypadku. Wydawał się zagubiony. Który mamy rok? Zapytał bez zastanowienia. Lekarz dyżurny spojrzał na niego z zaskoczeniem, ale odpowiedział. 2025. W oczach mężczyzny pojawił się niepokój. Zamknął je na moment, jakby próbował się uspokoić. Po chwili spojrzał na lekarza i zadał kolejne pytanie. Czy most brukliński nadal stoi? Tym razem lekarz był jeszcze bardziej zdziwiony. Oczywiście, że tak. Dlaczego miałby nie stać? Mężczyzna nie odpowiedział od razu. Spojrzał w sufit, a potem wyszeptał coś pod nosem. Lekarz zapisał w dokumentacji, że pacjent wydaje się być w szoku pourazowym i przejawia oznaki dezorientacji. Kiedy po kilku godzinach jego stan się poprawił, do pokoju weszła pielęgniarka, by przeprowadzić rutynowe badania diagnostyczne. Jak się pan nazywa? Zapytała. Mężczyzna milczał przez dłuższą chwilę. Nie wiem. Nie pamięta pan swojego imienia? Nie o to chodzi. Ja pamiętam rzeczy, ale nie jestem pewien, czy jestem tą samą osobą. Pielęgniarka spojrzała na niego zaniepokojona. Co to znaczy? To znaczy, że pamiętam wojnę, która dopiero ma się wydarzyć. Pamiętam ludzi, których jeszcze nie poznaliście. Pamiętam technologię, której jeszcze nie wynaleziono. Pielęgniarka odnotowała to w karcie pacjenta i zgłosiła jego zachowanie lekarzowi prowadzącemu.
Kilka godzin później do sali wszedł psychiatra. Czy może mi pan powiedzieć, skąd pan pochodzi? Z tego świata, ale z innego czasu, odpowiedział pacjent z lekkim niepokojem w głosie. Lekarz podszedł bliżej i przyjrzał mu się uważnie. Mówi pan, że zna przyszłość? Tak. W takim razie, co wydarzy się jutro? Mężczyzna zawahał się, a na jego twarzy pojawił się smutek. Jutro o godzinie 14:45 w centrum miasta dojdzie do eksplozji gazu. Lekarz spisał jego słowa, ale nie przywiązał do nich większej wagi. Uznał, że to efekt urazu głowy lub schizofrenicznego epizodu psychotycznego. Następnego dnia o godzinie 14:45 w lokalnym centrum handlowym doszło do wybuchu instalacji gazowej. Dokładnie tak, jak powiedział mężczyzna. I to był dopiero początek. Po eksplozji gazu w centrum handlowym personel szpitala zaczął podchodzić do słów pacjenta z większą uwagą. Jego przepowiednia, uznana początkowo za majaczenie osoby po wypadku, stała się trudna do zignorowania. Lekarze, pielęgniarki, a nawet policja zaczęli się zastanawiać, skąd on to wiedział. Pacjent, który nadal nie potrafił lub nie chciał podać swojego imienia, twierdził, że nie jest jasnowidzem, po prostu pamiętał przyszłość. Mówił, że w świecie, z którego pochodzi, eksplozja już się wydarzyła, a on znał jej datę i godzinę, bo czytał o tym w wiadomościach. Właśnie dlatego był tak przerażony, kiedy się obudził. Bał się, że jest w przeszłości, której nie powinno już być. Lekarze zaczęli przeprowadzać dodatkowe badania, ale wyniki były normalne. Żadnych oznak uszkodzenia mózgu, żadnych śladów narkotyków czy halucynogenów. Mężczyzna był zdrowy, a jednak wiedział coś, czego nie powinien wiedzieć. W następnych dniach zaczął dzielić się kolejnymi informacjami. Twierdził, że w ciągu tygodnia nad miastem przeleci samolot, który będzie miał awarię w powietrzu, ale uda mu się awaryjnie wylądować. Pewien znany polityk nagle zrezygnuje z urzędu i zniknie z życia publicznego. Oraz, że w mieście zostanie odnalezione ciało kobiety, która była uważana za zaginioną od wielu lat. Każde z tych wydarzeń rzeczywiście miało miejsce. Ludzie w szpitalu zaczęli się niepokoić. Czy mieli do czynienia z kimś, kto naprawdę zna przyszłość? A może był to ktoś, kto został wysłany z misją, by zmienić bieg wydarzeń? Media dowiedziały się o istnieniu tajemniczego pacjenta. Reporterzy zaczęli krążyć wokół szpitala, próbując uzyskać jakiekolwiek informacje. Policja rozważała, czy nie objąć go ścisłą ochroną lub wręcz aresztować. Nie było wykluczone, że to on w jakiś sposób organizował te wydarzenia. Ale lekarze byli przekonani, że pacjent jest zwykłym człowiekiem, zagubionym i przestraszonym, a nie przestępcą. Po około 2 tygodniach jego przepowiednie zaczęły się komplikować. Na początku mówił o zdarzeniach z całkowitą pewnością, ale teraz zaczął się wahać. Coś jest nie tak, powiedział lekarzowi pewnego dnia.
Niektóre rzeczy już się zmieniają. Zaczął wymieniać kolejne wydarzenia, które miały mieć miejsce. Powódź w pobliskim mieście, do której miało dojść z powodu ulewnych deszczy. Bankructwo dużej korporacji, które miało spowodować chaos na rynku finansowym oraz seria tajemniczych zaginięć, o których w jego rzeczywistości mówiły wszystkie media. Jednak tym razem nic z tego się nie wydarzyło. Mężczyzna był zdezorientowany. Coś poszło nie tak, mówił wielokrotnie. To nie powinno się dziać, albo raczej to powinno się wydarzyć, ale nie wydarzyło. Lekarze zaczęli podejrzewać, że jego umysł powoli zaczyna zapominać przyszłość, którą znał. Może była to obrona organizmu, mechanizm adaptacyjny. A może po prostu nigdy nie pochodził z przyszłości, a jego wcześniejsze trafne przewidywania były dziełem przypadku. Jego pewność siebie zaczęła słabnąć. Mężczyzna, który jeszcze kilka dni temu mówił z przekonaniem o tym, co się wydarzy, teraz wydawał się zagubiony. Miał wrażenie, jakby jego wspomnienia się rozmywały, jakby rzeczy, które znał, znikały, gdy tylko próbował je sobie przypomnieć. Pewnego wieczoru powiedział do pielęgniarki: Co jeśli nigdy nie byłem z przyszłości? Co jeśli to wszystko było tylko w mojej głowie? Wtedy jednak wydarzyło się coś jeszcze dziwniejszego. Mężczyzna miał sen, realistyczny, przerażający. Widział w nim duży most, który zapadał się do wody. Gdy się obudził, był spocony i przerażony. Most! Most! Zawali się jutro! Wykrzyczał. Lekarze już nie wiedzieli, co myśleć. Zignorowali tę wizję jako kolejne majaczenie. Następnego dnia w wiadomościach pojawiła się informacja. W mieście Baltimore zawalił się most, dokładnie taki, jaki opisał mężczyzna. Ale nie powinien się zawalić. W jego wspomnieniach ten most miał istnieć jeszcze przez dekady. Coś się zmieniło. Coś lub ktoś ingerowało w bieg wydarzeń. Kiedy mężczyzna zdał sobie sprawę, że jego przepowiednie przestają się spełniać, wpadł w panikę. Przez pierwsze dni był pewien, że pochodzi z przyszłości, że w jakiś sposób trafił do przeszłości i pamięta wydarzenia, które dopiero mają nadejść. Ale teraz, teraz już nie był tego taki pewien. Coś się zmieniło. To nie jest ta sama rzeczywistość, którą pamiętam. Albo to ja już nie jestem tym samym człowiekiem. Lekarze patrzyli na niego z niepokojem. Ich pacjent przechodził przez coś, czego nie potrafili wytłumaczyć ani w sposób naukowy, ani medyczny. Przebadali go wielokrotnie. Nic nie wskazywało na to, że był chory psychicznie. Nie wykazywał objawów schizofrenii, nie miał urazu mózgu, nie przyjmował żadnych substancji psychoaktywnych. A jednak jego historie były coraz bardziej chaotyczne. Czy to oznaczało, że był zwykłym oszustem? Czy on od początku kłamał? Policja zaczęła podejrzewać, że mężczyzna mógł celowo wymyślać swoje wizje, by zyskać rozgłos. Może miał dostęp do tajnych informacji. Może był częścią jakiejś organizacji, która w rzeczywistości planowała te wydarzenia.
Śledczy przejrzeli jego akta, ale nie znaleźli nic. Jego odciski palców nie figurowały w żadnych bazach danych. Nie było żadnych dokumentów, które mogłyby potwierdzić jego tożsamość. Szpitale, urzędy, policja. Nigdzie nie było o nim żadnej wzmianki, jakby nigdy wcześniej nie istniał. Niektórzy zaczęli się zastanawiać, a co jeśli on faktycznie nie jest z naszej rzeczywistości? Były przypadki ludzi, którzy twierdzili, że po wypadkach lub traumatycznych przeżyciach budzili się w świecie, który wyglądał tak samo jak ich własny, ale różnił się drobnymi szczegółami. Może i on padł ofiarą czegoś podobnego. Kiedy mężczyzna zaczął tracić pewność co do swoich przepowiedni, w szpitalu narastało napięcie. Niektórzy lekarze wciąż uważali go za oszusta, inni podejrzewali zaburzenia psychiczne, ale była jedna osoba, która zaczęła w niego wierzyć. Była nią doktor Emilia, młoda pani psychiatra, która od początku przyglądała się tej sprawie z zainteresowaniem. To ona jako pierwsza zaczęła dostrzegać, że mężczyzna nie pasuje do żadnej znanej kategorii. Nie był ani typowym pacjentem psychiatrycznym, ani zwykłym manipulatorem. Pewnego wieczoru usiadła obok niego, gdy leżał w łóżku, patrząc w sufit. Ludzie zaczynają się zastanawiać, czy jesteś oszustem, powiedziała cicho. Może mają rację, odparł bez emocji. A ty, co myślisz? Mężczyzna odwrócił wzrok w jej stronę. Myślę, że jeśli nie pamiętasz, skąd pochodzisz, nie masz dowodu, że w ogóle istniejesz. Lekarka milczała przez chwilę, a potem wyciągnęła z kieszeni zniszczony, pożółkły dokument, który znalazła w archiwach szpitala. To jest twój dowód. Położyła przed nim kartkę papieru. Mężczyzna chwycił ją drżącymi rękami. To było stare zdjęcie, wyblakłe, ale twarz na nim była niepodważalna. To był on. Do tego podpis pod zdjęciem. Zmarł w wyniku obrażeń po wypadku samochodowym. Rok 1997. Mężczyzna poczuł, jak ściska go w gardle. To niemożliwe. Doktor Emilia wciąż patrzyła na niego uważnie. Jeśli to niemożliwe, to jak to wytłumaczysz? Nie wiem. Jego głos drżał. Może powinienem być martwy, ale coś poszło nie tak? Emilia zawahała się. Jest coś jeszcze. Ostrożnie wyjęła kolejną kartkę. Fragment raportu policyjnego z dnia, w którym mężczyzna trafił do szpitala. Nie było tam nic niezwykłego, poza ostatnim zdaniem, napisanym odręcznie przez jednego z funkcjonariuszy. Jeśli się obudzi, nie wierzcie w ani jedno jego słowo. Mężczyzna poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. Co to znaczy? Zapytał. Nie wiem. Ale ktoś, kto cię tu przywiózł, zostawił to ostrzeżenie. Zapadła cisza. Może to ja jestem problemem, powiedział w końcu. Może nie jestem tym, za kogo się uważam?
Lekarka wpatrywała się w niego z współczuciem. Po chwili odpowiedziała: a jeśli to nie ty masz się bać tego świata, tylko świat powinien bać się ciebie? Mężczyzna zamarł. Na korytarzu zaczęły migotać światła, a on zaczął przypominać sobie rzeczy, których wolałby nigdy nie pamiętać. Kim był tajemniczy pacjent? Skąd naprawdę pochodził? A jeśli umarł w tamtej rzeczywistości, to kto lub co przyszło na jego miejsce? Daj znać w komentarzu,